Nowiny. A na swoich ekranach widzicie właśnie Państwo galerię zdjęć z wydarzenia, jakim było przedłużenie umowy przez Towarzystwo Sportowe Wisła z grupą Auto Spektrum. No i teraz koszykarki i sztab szkoleniowy Białej Gwiazdy jeżdżą Renault Clio dostarczanym właśnie przez Auto Spektrum. Jeśli chcecie Państwo dowiedzieć się więcej szczegółów, to zapraszamy na wisłacanpack.pl. Tam jest lista punktów Auto Spektrum. Zapraszamy do zapoznania się z tym newsem, który jest na głównej, oficjalnej stronie Wisły Can-Pack Kraków. Także na pewno koszykarki będą się poruszać poza boiskiem w bardzo komfortowych warunkach i mamy nadzieję, że to się oczywiście przełoży na ich grę. A wracając do wydarzeń takich czysto koszykarskich, to w tej chwili Wisła Can-Pack 54, Good Angels Koszyce 43.
No i przed nami ostatnia odsłona tego spotkania, czwarta kwarta.